Mamy drugą 40. Mamy coś do czytania? Może butelka wody to nie. Może jakaś książka? A, tylko gotowanie dla ekspertów mamy. Ile stron? 0. Wow! This book give you experience multiplayer for the level. Czwarty. My mamy? My mamy obuchowe bronie jeszcze. Jeszcze trochę będziemy mieli ciche chodzenie. Zwinność, skradanie. Zdrowie, jesteśmy zdrowi. Bruce Thompson. Zabity zombie 10, ulubiona broń kij golfowy. 14 godzin już przeżyliśmy, ładnie, ładnie. Dobra, poczekamy. Niech czas mija szybciej. Tak mniej więcej koło 7 robi się już jasno, więc o 7 możemy wyruszyć. Czyli jeszcze kilka minut. I albo jeszcze chwila. Jeszcze trochę. O 8. Dobra, 8 jest, wyruszamy. Pójdziemy do kuchni, zjemy coś, najemy się. Weźmiemy to, co możemy najwięcej, ile. A, napijemy się od razu. Albo wezmę tak, zrobimy. Napijemy się z butelki. Butelka z wodą wylejmy. Nie możemy się napić? Butelka wody. Aha, pewnie jeszcze musimy napełnić. Więcej razy butelka wody. Wylej na ziemię. Jeszcze nie. Nie, albo już. A... Nie, może musimy zagotować. Nie wiem. Albo wyposażyć i wtedy możemy wypić. Dobra, sprawdzimy innym razem. Zjedzmy. Głowę kapusty zjedzmy. I jabłko tak samo. Tak samo jabłko zjemy. Dobra, lodówka. Weźmy chleby. Wszystkie chleby. Musimy być dobrze przygotowani na podróż. I lecimy. Nie wiem, idziemy tam. Co tam może być? What the fuck? Ktoś strzelał. Co jest? O cholera. Zombie idą. Kurde, musimy stąd uciekać. Dobra, idziemy, idziemy. Bo zombie idą. A, cholera. Ktoś strzelał z... Kurde, zombie z lasu będą wychodzić. Fuck. Co za idiota strzelał.
O, biegną zombie już. Dobrze, nie do nas. O, tam jest jakaś chata, ale nie wiem, jak tam się dostaniemy. Przez las nie będziemy szli, bo to strasznie długo nam zajmie. Możemy jeszcze biec przez las, ale to jeszcze... Będziemy tak głośno biec wtedy, że no, wszystkie zombie z okolicy do nas przybiegną. Spróbujemy przejść jakoś tędy przez las i tyle. Czy można tu zbierać jakieś... Czy jest jedzenie, jakieś liście? Nie, nie liście, chodzi mi o krzaki bardziej. Czy są jagody na przykład, albo coś takiego. Byłoby fajnie. A może spotkamy. Dobra, dobra, dobra. O, cholera. Gdzieś jest zombie. Gdzieś. Nie wiem dokładnie gdzie. Ale widzę bardzo ładny dom, bardzo ładne mieszkanie z grillem. Wow, dwupiętrowe. Prawdopodobnie tak, dwupiętrowe. Panie. Ale pewnie dojdziemy tam, a tu alarm będzie. Oj, mogę się założyć, że będzie alarm. Przy takich domach zazwyczaj są alarmy, więc będzie ciężko. Ale spróbujemy. Wow. Nawet nie trzeba próbować się włamywać. Otwarty dom jest. Trochę mnie to martwi. O cholera! Wow! Uuu. Jeszcze mnie nie zauważyły. O cholera! Fuck! Nie. Uuu, kij baseballowy. Bardzo mocny. O kurde. O cholera. Jeśli mamy to miejsce przeszukać, musimy je najpierw obronić. A jeśli zombie nam się... Fuck. Jeśli nam się tu zombie wbiją, nie będziemy mieli czego bronić. Pełno zombie. Come on, chodź. Chodź do mnie. Dawaj. No, dawaj na solo. O kurde. Chodź, frajerze. O kurde, kolejny zombie. Dobra.
Co to za dziwne dźwięki? Nie. Baseball jest OP. OP. Dobra broń. Dobra. Nie ma zombie. Nie ma zombie. Jest bezpiecznie na razie. Wejdziemy jeszcze do domu, sprawdzimy tutaj. Bo tu było widać, parę na ziemi leżało. O, bo podniósł się. A już nie. Już się nie podniesie. Dobra. Jest chyba czysto. Sprawdźmy, co jest tutaj. Co jest tutaj? O, nie. Bardzo ładna ściana. <laughs> O, gotowanie dla zaawansowanych. Weźmiemy. Będziemy gotować. Kiedyś. O, sprawdźmy zombie. Może mają coś ciekawego. Niektóre mogą mieć nawet broń. Ołówek, a nic ciekawego. Kij baseballowy. O, nie wiem, czy brać. Będę mieć drugi może. A może i nie. Dobra, nie biorę go. No, chciałbym zamknąć okno. A nie pozwala mi na to. To okno. Co tu jest? Toaleta. Jest coś? Nie ma nic. Dobra, idziemy dalej. Tu są schody. Gdzie jest wejście na schody? A, tu, dobra. Tu na razie nie wchodzimy. To my jeszcze sprawdzimy kuchnię. Lodówka. To jest butelka z majonezem? Lol. Napój pomarańczowy. To na pewno nam się przyda. No weź to podnieś. Dobrze. Bierzesz to? Weź. Okay. Gardening spray. O nie. To musimy wziąć na pewno. Kawę nie bierzemy, chipsy, tak? Gardening spray to jest ten. Ten spryskiwacz. Torba na zakupy, nie. Spryskiwacz. Do podlewania roślin. O, do spryskiwania roślin. Możemy spryskiwać rośliny. Dobra, nic ciekawego tak za bardzo nie ma, oprócz tej butelki i paru tam paczek chipsów. Okej, sprawdźmy piętro. Może ciekawie będzie na piętrze. Ciekawiej. Duża torba turystyczna. Co my mamy tutaj? My mamy... My też torbę turystyczną. To jest duża torba. O kurde.
O kurde. Dobra. Zróbmy tak. Gotowanie. Gotowanie. Musimy wszystko przenieść. Przenieść do naszego ekwipunku głównego. A, nie możemy tak. Okej, teraz musimy dużą torbę nie. Naszą torbę turystyczną musimy wyrzucić, przestać używać i wyrzucić ją. Wyrzuć. I teraz tak, duża torba turystyczna załóżmy na plecy. No, o wiele więcej możemy nosić. Dobra, włóżmy to. To, co jest nam tak mało potrzebne teraz. Butelka wody, bateria, pakowanie nasion, pióro, pusty notes, tabletki na sen zostawmy, nie, zapalniczkę albo... A, zostawmy. Może nam się przydać. Dobra, zjedzmy chleb, bo widzę, że już powoli się chleb nam psuje. Musimy go zjeść. Okej, ładnie. Możemy teraz tyle. Aha, jeszcze. Tutaj w półce były właśnie naboje kalibru 9 mm do pistoletu. To na pewno nam się przyda. Dobra. Dawać. Nie ma zombie. Ładne łóżko. Ładny dom ogólnie. Tu można by bazę mieć, ale mi się tutaj nie chce. Nie. Poszukamy jeszcze, może znajdzie się lepsze miejsce. A jeśli nie, no to prawdopodobnie wrócimy tutaj. Jest pełno pokoi. Łazienka. O, łazienka. Jakieś tabletki może? Nic? Kurde. Myślałem, że będą tabletki. Okej, nic więcej. Szkoda. 3 pomieszczenia na dole. Więcej. Dużo zombie do zabicia było. Ale czas wychodzić. Jak możecie tu zobaczyć, pewnie to szyba jest rozbita. Więc nie ma co tu siedzieć. Zombie mogą tylko nam wchodzić tutaj.
A my możemy tylko iść do przodu. Ołówek. Ołówek w śmietniku. Ciekawe. Nie, najlepiej cel to mamy. Znaleźć bazę. Ale co jest jeszcze ważne, możemy znaleźć młotek i gwoździe. To będziemy mogli zrobić kij baseballowy z gwoździami. Ale nasz Bruce silny jest. Z każdym zombie prawie daje radę. Nie, z każdym na pewno. Ale ciężko. O nie, zombie z lasu już, nie. Jak ja nie lubię tych zombie z lasu. One są najgorsze. Ale gdzie one idą? A, ten idzie do mnie. A, tam są kolejne zombie. Co tam jest? Zombie sniper. To my idziemy przez las. Kurczę. Kurczę. Fajnie, gdyby tylko namiot na przykład dało się rozstawić i byśmy mieszkali w namiocie, zbieralibyśmy wodę z rzeki, ognisko byśmy zrobili. No i byłoby ciekawe. Ciekawa rozgrywka byłaby. Wiadomo, bezpieczniej w domu. O, tory. Tory. Las, tory. Dużo rzeczy. Giń, zombie, giń. Giń. Okej. Mamy niską pojemność płuc, małą. Senny. Odpoczynek by nie zaszkodził. O. Gdzie by tu teraz znaleźć odpoczynek, no? Jakieś łóżko. Tu mamy tylko tory. Spać na ziemi nie możemy. Kierujmy się w stronę... Może w stronę zombie jak na razie.
Tak, nie widzę, żeby coś tu było ciekawego. Idziemy wzdłuż torów. I tyle nam wystarczy. Każdego zombie po drodze niszczymy. No i jest dobrze. Jest gites. Idziemy. O, tory. I płot. Idziemy.